Słyszeliśmy już ciekawych rzeczy. Teraz jakbyśmy się tak przenieśli w czasy Izraela. Każdy ich myśli teraz bardzo mocno. Przenosimy się w czasy Izraela i mamy wejść do ziemi obiecanej. Wszyscy, którzy mają więcej niż dwadzieścia lat, muszą być gotowi do wojny. Czy byśmy tym sposobem dzisiejszego chrześcijaństwa wysłali tylko grupę reprezentantów, paru braci, niech oni zdobędą tą ziemię obiecaną, a gdy już zdobędą, to my wtedy wejdziemy już za wami. No tak, to, to jest chrześcijański sposób na wygrywanie bitew. Paru niech idzie, a reszta wejdzie, jak wygrają. Śpią, siedzą, bujają się na tych swoich fotelikach, mówią, niech oni wygrają. Jak wygrają, to my też tam pójdziemy. Nie, tak nie ma. To, że oni fizycznie musieli wejść tam, to my musimy wejść duchowo. Tak sobie siedzisz tutaj, dumasz, myślisz, kombinujesz, w ogóle w sumie nie zdajesz sobie sprawy, co się dzieje. A dzieje się wojna i musisz ją stoczyć i wygrać. Dlatego wielu śpi, bo nie rozumie, że toczy się wojna. Oni myślą, że paru jest z przodu i oni mają toczyć wojnę. A my będziemy tylko podnosić flagi albo opuszczać. Zależy, powiedzie im się, nie powiedzie im się. Musisz się obudzić. W Efezjan jest napisane, zbudź się, który śpisz. Skończ z tym spaniem i myśleniem, że, że w chrześcijaństwie jakaś grupka jest tych, którzy mają wojnę toczyć, a ty sobie będziesz się ten, bujał za nimi. Co Słowo Boże mówi? To jest miecz, oręż, do walki, do obrony. Ćwiczysz się codziennie? Jak wygrywać z kłamcą i jak iść dalej i czynić wolę Bożą? Czy się bawisz po prostu z tyłu i myślisz sobie, no, niech oni wygrają. Jak wygrają, to wtedy no, będę się cieszyć ewentualnie. I tu co ciekawe, że tu nie ma tak, że tylko mężczyźni, tu idą też i kobiety, bo w chrześcijaństwie idą wszyscy do wojny. I wszyscy mają być uzbrojeni. I też nie może spać i myśleć sobie, że, że no niech oni tam walczy, ten paru niech tam walczy i zobaczymy, co będzie. Musisz walczyć też. Jak walczyć? W modlitwie. W rzeczywistym zrozumieniu, że toczy się wojna. I dlatego Paweł to pisze. Kiedy przeczytasz cały list do Efezjan, zobaczysz to. Dlatego on pisze, że żołnierz musi mieć w sercu wodza, żeby walczyć i być gotowym walczyć według jego rozkazów. On wiedział, że jeżeli Jezus nie będzie w ich sercu, to oni nie będą walczyć według rozkazów i tak jak było tu wspomniane, wejdą między nich wilki i ich pożrą. A nawet spośród nich wyjdą ludzie, którzy nie rozumieją, co się dzieje i pociągną za sobą wielu.
A więc pomyśl, że nie jesteś sobie tak, że możesz się tam gdzieś z tyłu i jakoś to będzie. Idziesz do gehenny z tyłu, bo kto nie wchodzi na pole bitewne, ten zostaje z tyłu, a kto nie idzie do przodu, ten się cofa. A kto się cofa, Bóg nie ma w tym upodobania. Zobacz, dlaczego tak wielu wierzących ludzi żyją w upadłościach. Bo nie robią tego, co robić powinni. Ty nie jesteś tutaj po to, żeby zapewnić liczbę obecności w zgromadzeniu. Jesteś po to, by walczyć i wygrać. Nie walczyć z bratem, bo z bratem jest łatwo, z siostrą. Pokazywać swoją wyższość, lepszość czy cokolwiek. Walcz z prawdziwym przeciwnikiem, który ci nie przepuści ani trochę niedowiarstwa. Złoi ci tak skórę, że aż będziesz jęczeć i piszczeć. Jeszcze dobrze, jak wódz powie, nie zabijaj. Bo jeżeli nie powie, to cię zabije. Bo on przyszedł mordować i zarzynać. To jeszcze ochrona wodza, że wódz decyduje o tym, czy, czy tak, czy nie. Czy już twoja głupota doszła do takiego punktu lekceważenia rozkazów Jezusa, że Jezus w końcu mówi, dobra, weź go. Nie chcę, to niech ginie. Ilu tak właśnie zginęło wierzących ludzi? Po dwakroć umarli. Po dwakroć, to znaczy nie ma dla nich już nadziei. Czy chcesz dalej się bujać sobie i siedzieć na foteliku i udawać, że jesteś chrześcijaninem czy chrześcijanką? Paweł wiedział, co pisze. Pisze o tym, że Bóg przed założeniem świata zadecydował o tym, żebyśmy należeli do Niego jako Jego synowie i córki. I kiedy On zadecydował, to posłał nam Syna pierworodnego, żebyśmy w Nim mieli wszystko, co jest potrzebne, aby żyć według woli Ojca i trwać w zwycięstwie. I dlatego Paweł mówi wcześniej, modlę się, aby Bóg objawił wam chwałę Syna, bogactwo. Co ty robisz, człowieku, w chrześcijaństwie? Powiedz sobie sam, pomyśl, co ty robisz po prostu w chrześcijaństwie, w którym albo przegrasz wojnę o wieczność, albo ją wygrasz. Co robisz? Czy ty ćwiczysz się, czy uczysz się, czy prawidłowo używasz tego wszystkiego? Przecież to jest prawdziwa wojna. Gdybyś wyszedł tam jako Izraelita z mieczem i na, naprzeciw ciebie by szedł prawdziwy wróg, to byś wiedział, że możesz zginąć i byś wszystko, co tylko umiesz, zastosował, żeby walczyć. A więc zastosuj wszystko, co umiesz w tej duchowej bitwie też. I poznawaj więcej. To jest ćwiczenie, prawdziwe ćwiczenie, a więc to jest prawdziwy też list wojenny. To nie jest list w pokoju, gdzie mówi, to tam bracia starsi załatwią, a wy możecie sobie urlopować, możecie sobie siedzieć, nic nie robić, nie uczyć się, nie poznawać Boga. Wszystko jest za was załatwione. Oni tam pokonają Goliatów, wszystkich wybiją, wam zostaną mrówki do podeptania.
Tak nie ma. Goliat właśnie czeka na ciebie. I mówi, gdzie jest? Nie będę wymieniał z imienia. Gdzie on jest? Miał walczyć ze mną. Kiedy w końcu przyjdzie? A taki bohater, taka bohaterka, tacy wierzący, kiedy w końcu przyjdą? A jak przyjdą, to wydam ich ptakom. A ty przychodzisz, mając za wodza Pana Jezusa Chrystusa i mówisz, zaprawdę, dzisiaj twój łeb będzie ścięty, bo walkę podjąłeś nie ze mną, ale z Panem, który mnie zbawił. Chwała Bogu. Koniec tych ludzi upadłych, którzy pokazują to właśnie, że nie toczą prawdziwego boju. Upadłość jest wynikiem nietoczenia boju. To jest upadłość. Żołnierz, który nie walczy, to, to jest żołnierz, który coraz bardziej wygląda jak flejtuch taki. Tu ani pas niedopięty, ani mundur, to wszystko jest po prostu byle jak. A człowiek, który jest w polu bitewnym, cały czas troszczy się o to wszystko, bo wie, że tego potrzebuje, aby wygrać. Czy rozumiemy? Ja nie, nie krzyczę na was, ani nie, nie wiem co tam. Ja tylko mówię wam prawdę, tak, tak to wygląda. I idzie coraz gorzej. Coraz mniej ludzi wie, po co są chrześcijanami. To jest szaleństwo normalnie. Diabeł wie, dlaczego jest diabłem. A coraz mniej ludzi wie, po co są chrześcijanami. I Paweł modli się o nich, żeby oni wiedzieli, po co są. Żeby przestali chodzić jak zwątpiali. Wyślij armię zwątpiałych. To już poszła przecież. Pierwszy, pierwszy cios, jak poszedł, armia zwątpiałych. Gdzie tam? Żeby tam mieszkały tylko kobiety i dzieci, to byśmy poszli. Ale tam wielkie chłopy są. Jak my pójdziemy? No i ich dzieci poszły, ich synowie poszli i wygrali z tymi wielkimi, bo Bóg był z nimi. Co robisz? Pomyśl, co robisz? To jest twój czas. Możesz go stracić i więcej nigdy go nie dostaniesz i zginiesz w gehennie. To jest twój czas. To jest twoja bitwa. Słowo Boże mówi, że każdy żołnierz powołany do bitwy, a jesteś powołany, powołana, ma żyć tak, żeby się podobać wodzowi. Tak czy nie? A więc wykorzystuj czas, naprawdę wygrywaj, tocz prawdziwy bój i zmierzaj w kierunku wieczności. Niech ci na niej zależy. Było tu wspomniane. Jeżeli wierzysz, to wiesz, że tam poszedł Chrystus, że to nie jest pusta, pusta bitwa, w której ty coś tam kombinujesz, tylko to jest prawdziwa bitwa. Wódz jest w niebie, wstawia się za nami, abyśmy wygrywali. A więc jesteś w czasach Izraela i masz wejść do ziemi obiecanej. I mówisz, wiesz, ja mam problem z tą sprawą, ja nie wiem, chyba się nie nadaje. A ja mam problem z tą sprawą. Pamiętacie, jak było tam? Niech ci, którzy mają problemy, odejdą. Ci, którzy pojęli żonę, też niech odejdą. Ci, którzy kupili pole, też niech odejdą. Ten, który zbudował dom, też niech odejdzie.
Mają zostać tylko ci, co? Co naprawdę wierzą. Którzy nie będą myśleć, a ja ci nie mogę, jak ja zginę, to w tym domu nie zamieszkam, z żoną nie będę, pola nie będę mógł. To tak sobie boczkiem, boczkiem w tej walce. Bóg mówi od razu, odejdź, to szkoda ciebie drogę do boju posyłać. Albo idziesz naprawdę walczyć i wygrać z, z tą świętą myślą o zwycięstwie, albo ty już jesteś przegrany czy przegrana. Pomyśl, twoje życie ma sens wtedy, kiedy Chrystus mieszka w twoim sercu. Przez wiarę. Kiedy poznajesz Go coraz więcej, coraz więcej, Go masz. Zobaczcie, to wszystko jest, moglibyśmy czytać list do Efezjan, to wszystko on to opisuje. Zobaczcie, co on pisze w czwartym rozdziale, od dziesiątego wiersza. Ten, który zstąpił, to ten sam, co i wstąpił, wysoko ponad wszystkie niebiosa, aby napełnić wszystko. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami. Po co? Aby przygotować świętych do dzieła posługiwania. Ci ludzie mają być wyćwiczeni w boju, to są specjaliści, to są weterani wojenni, którzy są przygotowani, napełnieni Duchem Świętym. Oni wiedzą, o co toczy się bój, jak wygrywać z diabłem. I oni uczą kolejnych, żeby wchodzili w pole bitewne i wygrywali. Nie uczą przecież nieudaczników, którzy mają tylko diabeł coś tam zawyje i już uciekają z pola bitwy. Zależy im, żeby byli pewni tego, że choćbyś umarł, to i żyć będziesz. Więc nie bój się. Aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej. Diabeł ci nie przepuści nic, brat ci przepuści, siostra ci przepuści, ich miłość do ciebie przytrzyma ich i oni ci nie uderzą, ale diabeł ci nie przepuści. Dlatego wielu woli walczyć z braćmi i siostrami niż z diabłem. Diabeł ci nic nie przepuści. A więc on zachęca, żeby walczyć z prawdziwym przeciwnikiem, z którym musisz być czujny i trzeźwy. Bądźcie czujni i trzeźwi, oto diabeł, jak lew, chodzi wokół was, szukając kogo by pożreć, kogo pochłonąć. Bądź czujny i trzeźwy. Nie śpij na zgromadzeniu. Nie myśl sobie o czymś, albo jakiś plan masz do wykonania i teraz sobie przemyślisz swój plan, masz taki spokój, ciszę. Ktoś tu gada, a ty sobie myślisz o tym swoim planie, o zamyśle. To już widać po prostu, że nie rozumiesz, gdzie jesteś. O czym myślisz? Czego tu chcesz naprawdę? Po co tu się zgłosiłeś?
My nie szukamy pokoju z diabłem. Masz wojnę toczyć i masz ją wygrać, żeby się uratować. To jest najważniejsze. Jeżeli nie będziesz jej toczyć, to już przegrałeś, przegrałaś. Abyśmy nie byli, abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroża błędu. Lecz abyśmy, będąc szczerymi, w miłości wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową, w Chrystusa, z którego całe ciało, spojone i związane przez wszystkie wzajemnie się zasilające stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka rośnie i buduje siebie samo w miłości. O tym myślał apostoł. I to było dla niego bardzo ważne, aby nie zmarnować tego czasu, który teraz mamy. Zachęcam Ciebie, bądź szczery, bądź szczera. Ucz się prawdy, ćwicz się w dobrym boju. Nie ćwicz się, jak komuś dołożyć, tylko ćwicz się, jak kogoś wesprzeć, jak komuś pomóc, jak komuś usłużyć objawieniem, poznaniem prawdy, proroctwem, chwałą. To myśl jak najwięcej, żeby z ciebie mogło być pożytku w zgromadzeniu. Bo nie chcesz być cząstką ciała, która tylko wegetuje. Chcesz być cząstką ciała, która buduje się nawzajem z innymi cząstkami na obraz Chrystusa Jezusa. Zachęcony, zachęcona jesteś, bo Jezus upomniał się o ciebie, zapłacił za ciebie najwyższą cenę na krzyżu i nikt cię nie będzie tu prosił. To jest twój rozkaz dany od Pana do ciebie, abyś poszedł za Nim, wziął swój krzyż i naśladował go. Wypierając się siebie, zapominając o tym swoim ja wielkim, zobaczył, że jest ktoś o wiele większy od ciebie, który gotów był położyć życie za ciebie, aby cię uratować. Skończ z medytowaniem? Zacznij prawdziwą modlitwę. Zacznij prawdziwe stawanie przed Bogiem i patrzenie na wodza, co On widzi teraz, jaki kierunek, bo to wszystko, co się dzieje wokół, pokazuje stan wojny, w której bierzemy udział, a my musimy być gotowi do tego wszystkiego, co tu się dzieje. Ta wojna, co była, toczyła się powiedzmy rok temu, to już nie jest ta sama wojna, która się toczy teraz. A więc jeżeli nie będziesz wzrastać, nie będziesz się rozwijać, nie będziesz rozumieć wojny i nie będziesz wiedzieć w ogóle, po co jesteś wierzącym człowiekiem. Będzie ci się wydawało, że jak komuś coś powiesz czy coś tam, to już wypełniłeś zadanie.
A jest o wiele więcej do wykonania. Zwróćcie uwagę, ten list do Efezjan, kiedy Paweł doprowadza później już tam prawie do finału, on pisze w tym szóstym rozdziale, dziesiątym wierszu. To wszystko jest ważne po drodze, ale nie, nie, nie czytamy teraz całego listu do Efezjan. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. I co? Przejdziesz nad tym? Po co umacniać się w Panu i w potężnej mocy Jego? Bo się toczy największa bitwa twojego życia. Takie jeszcze nigdy nie toczyłeś. Nie znasz tych wszystkich możliwości diabła. Nie znasz jego kłamstewek do końca. Nie znasz jego perfekcji w okłamywaniu. A więc musisz być uzbrojony w Chrystusa. Przywdziejcie całą zbroję Bożą. To to z diabłem? Całą zbroję Bożą? Po co? Przecież wystarczy, że wiem, jestem wierzącym człowiekiem. Ilu widziałeś już tych wierzących, co leżą i nie potrafią się cieszyć? Ani wiecznością, ani Chrystusem, ani zbawieniem, ani tym, że mogą żyć ku innego, innych zbudowaniu. Tylko chodzą i cały czas smęcą coś i smęcą. To są właśnie ci, którzy myślą sobie, że z diabłem to ja wystarczy, że wierzę, to już mam, to on już mnie nie ruszy. Taka, taką wiarę to on sam tak wierzy. Może lepiej nawet wierzy, bo wie, że go czeka kara. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Jeden demon przyjdzie do ciebie w nocy i zobaczysz, jak będziesz trząsł tyłkiem, czy trzęsła. Ze strachu włosy ci się zjeżą, tak jak napisane w Biblii jest. Przyszedł do mnie w nocy, zjeżyły mi się włosy, zaczął mówić do mnie. Jeden demon by przyszedł, przetrzepałby ci skórę. Masz szczęście, że jeszcze Pan cię chroni. Bo do wielu ludzi przychodzą i szarpią nimi. A ty sobie myślisz, że możesz się tak przesmyknąć. Jeszcze trochę i zobaczysz, przyjdzie do ciebie, jeżeli nie pójdziesz za Panem. Bo jeżeli Duch Boży ustępuje, to demony tam wchodzą. Jeżeli nie wykorzystasz teraz czasu, by walczyć i wygrać, zaprzeć się siebie, wziąć się za prawdziwe poznawanie Chrystusa, to ani siebie ani nie uratujesz, ani domu swego nie uratujesz. Musisz być prawdziwy, prawdziwa, to jest prawdziwy bój. Dlatego on wiedział, że gdy odejdzie, oni będą musieli wejść w ten bój. Już nie będzie Pawła, który będzie ich chronił. Będą musieli sami z tego, co się nauczyli, korzystać, żeby wygrać, żeby nie przegrać.
I tak jak było wspomniane, Paweł wierzył Chrystusowi. Temu, który jest wczoraj, dziś i na wieki ten sam. Ale ty musisz pamiętać, toczy się bitwa o całą wieczność, nie o trochę. Diabeł cię będzie skubał, gdzie zechce, jeżeli nie będziesz naprawdę wierzyć w to, że Jezus był tu na ziemi, odszedł do nieba i wstawia się dzisiaj za nami, abyśmy my żyli tutaj dzięki Niemu na tej ziemi. To jest bitwa. Było wspomniane. Wielu już nie, nie daje rady, chciałoby, nie daje rady. A skąd ta słabość? Właśnie to jest ta słabość niechodzenia w Chrystusie, chodzenia w ciele. Ciało jest słabe w tej bitwie. Tylko Duch Chrystusowy jest zwycięski, a więc pomyśl, jak bardzo ważne, żebyś nie zginął. Może mówisz, trudno, chciałbym cię widzieć na polu bitwy, idzie naprzeciw ciebie z mieczem żołnierz armii przeciwnej, a ty tak myślisz, a może niech mnie zabije, to będę miał spokój już. Raczej całe skupienie, żeby przypadkiem nie był szybszy. Tak, człowiek w stanie jest tak ratować swoje życie. A pomyśl, że tak naprawdę mamy tym bardziej ratować swoje wieczne życie, pilnować go i nie pozwolić diabłu, żeby nas zwodził i oszukiwał i prowadził na manowce. A więc Paweł wyraźnie opisuje całą zbroję Bożą, całą. Wszystko, co wywalczył Chrystus. Zbawienie, miłość, Bożą prawdę, swobodę, wszystko to mieć. Pamiętaj, pilnuj tego, bo to jest twój skarb. Chrystus to jest twój skarb. Możesz myśleć o tym czy o tym, będziesz mieć więcej tego czy tamtego. W porządku, możesz mieć więcej. Jeżeli będziesz umiał się tym posługiwać, czy umiała, nie zaszkodzi ci, możesz mieć, ale najwięcej, najbardziej pilnuj swojego serca. Pilnuj, żeby Pan w nim mieszkał, żebyś to wszystko czynił dla Niego, dla Pana, czyniła. Nie masz wyjścia. Trzeba przejść Jordan i walczyć. <laughs> A nie, ja mam inne zajęcia, ja mam takie zajęcia, ja mam to zajęcia. Pomyśl, musisz wygrać, to jest koniecznie, czy jesteś bratem, czy siostrą. Nie myśl, siostro, że możesz za plecami sobie się chować. Ty musisz też walczyć, musisz wygrać. Musisz wygrać wiarą, bo twoja wiara to jest taka sama jak moja wiara. Ona się nie może niczym różnić. To jest wiara w tego samego Jezusa Chrystusa. I mamy od, od, odpowiedzialność, żeby On nie przychodził, co to, bracia by walczyli, uzbrojeni, a siostry nie. I wracają do domów i mają rozbój w domach, bo siostry są cielesne i, i, i uderzają w tych swoich mężów duchowych, aż, aż ich zmiotą po prostu swoją cielesnością. Tak nie. Mają być duchowe siostry, mają być duchowi bracia, którzy wygrywamy. To jest ten Boży zamysł, to jest Boże pragnienie, które chce Paweł wylać na nich, także na mnie i na ciebie. Nie śpij.
Nie przychodź tu przedrzemać. Albo idziesz w polu bitewnym i rozumiesz, że potrzebujesz więcej uczyć się, wygrać. Jak wygrać? Jak nie pozwolić diabłu, żeby tobą tarmosił, żeby, żeby ci zabierał tak drogocenny czas uwielbiania Boga. Twoja wiara musi sięgać nieba. Musi sięgać otwartego nieba. Musi. Musisz wierząc wiedzieć, że On tam jest. Pamiętacie, jak Mojżesz wyszedł, wierząc, jakoby widział tego, który ich prowadzi, chociaż on był niewidzialny. Pilnuj się, skończ z kombinowaniem, myśleniem, a ja tak, ja taki. To wszystko jest nic nie warte. Tyle lat jesteś tutaj, słuchasz Ewangelii, słuchasz o tym, że stare przeminęło, wszystko stało się nowe. Kiedy w końcu zrozumiesz to? Ile można czekać, żeby człowiek zrozumiał, że stare się skończyło, wszystko stało się nowe. Teraz Chrystus jest dla nas chlebem, napojem, ubraniem, radością, zwycięstwem, jednością, pokonaniem wroga. Wszystko to Chrystus. Łatwo jest zwieszać głowę i stale narzekać, że moja wiara coś słaba. Masz tą samą Biblię, którą ja mam. I to samo Słowo Boże do ciebie dociera, jak i do mnie. To samo Słowo mówi o tym samym Chrystusie, a więc tak samo powinieneś wierzyć, czy powinnaś wierzyć jak ja, bo nie masz innej Biblii. Dlaczego jest więc różnica? Dlatego, że jedni ją czytają, żeby tak żyć, a drudzy tylko, żeby coś wiedzieć. A to jest Biblia, Księga do życia, Słowo żywota to jest zapisane. Nabierz śmiałości. Nie po to to mówię, żebyś się pognębił czy pognębiła i powiedział, no tak się widocznie nie nadaje. Ale nie myślę cię chwalić, bo nie jestem głupcem, nie będę chwalił rozbójników, którzy zamiast budować i zwyciężać diabła, to pokonują braci swoim, swoją upadłością, czy swoją zawiścią, czy złośliwością, czy czymkolwiek. Chodzi o to, żeby wygrać, żeby sobie nawzajem pomóc. To jest największy plan i największy zamysł, po co przyszedł Chrystus Jezus. On nas kocha. I miłość nie chce, żeby ktokolwiek zginął. Ojcze, o, ja ich wszystkich zachowałem. Jedynie Judasz zginął, bo się wyparł Jezusa. Nie wypieraj się, ratuj się. Jest jeszcze czas. Możesz zmienić swój sposób pojmowania i myślenia. Nie, nie jesteś głupcem. Dostałeś największą mądrość, jaką ktokolwiek, ktokolwiek może dostać. To mądrość to Chrystus od Boga. Aby wybierać to, co dobre. Uczymy się tego. Tak jak czytałem, wzrastamy, rozwijamy się, ale wierzymy w Chrystusa zwycięzca, a nie w Chrystusa nie wiem jakiego, dopiero może się dowiem, w jakiego wierzę. Nie, wierzę w tego prawdziwego, ale poznaję tego prawdziwego coraz głębiej, coraz więcej, tak jak ludzie się poznają. Przebywając z sobą, wiedzą, z kim przebywają, ale poznają się coraz więcej. Tak samo poznajemy Pana Jezusa Chrystusa. A więc Goliat staje naprzeciw ciebie i co?
List Judy. Trzeci, czwarty wiersz. Umiłowani, zabierając się z całą gorliwością do pisania do was o naszym wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i napomnieć was, abyście podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. Wkradli się bowiem pomiędzy was jacyś ludzie, na których od dawna wypisany został ten wyrok potępienia, bezbożni, którzy łaskę Boga naszego obracają w rozpustę i zapierają się naszego jedynego Władcy i Pana Jezusa Chrystusa. Zapierają się, wypierają się, kradli się. Nie chcą żyć według Jego rozkazów, chcą żyć po swojemu. Mówią, że wierzą w Jezusa, ale oni będą po swojemu żyli. Czy chcesz być takim samym, który nie przyszedł tutaj w sposób legalny przez śmierć w życie Chrystusa, tylko wkradł się po prostu. Oszukał innych braci i siostry, wcale nie myśląc, żeby ratować się w Chrystusie Jezusie, tylko tak sobie tutaj, fajne miejsce, podoba mi się, a sobie posiedzę trochę, podumam jakoś tam. No, ludzie są tacy przyjemni, pomogą też jak trzeba, a więc no, całkiem fajne miejsce. Czy nie? Czy przyszedłeś tu legalnie, jako ten, który przyszedł, aby żyć w armii Chrystusa, być pod przywództwem Chrystusa? To będziesz wierzył, to będziesz wierzyła, to będziesz wiedzieć, że toczy się bój o wieczność, że chcesz widzieć jasno i wyraźnie, co chcesz, Panie, bym czynił, czyniła. A Pan mówi bardzo wyraźnie, żyj dla mnie. Żyj dzięki mnie. Obudź się i nie śpij już. Bo walka się toczy o największe rzeczy, największe, o których może nie masz do końca pojęcia. O miejsce w domu Ojca, o wieczność. Tam, gdzie wieczne szczęście trwa, gdzie jest wieczna miłość i radość. Uwierz w to. Musisz w to uwierzyć. Ja wiem, że wielu nie wierzy, naprawdę. Że wielu, dla wielu to nie jest miejsce, które mają w sercu. Ale nie jest, nie jest tak, że nie można tego zmienić. Można to zmienić. Podchodź poważnie do Słowa Bożego. Ciesz się tym, co Bóg obiecuje ci w Chrystusie Jezusie. Przyjmuj to i ciesz się tym. Odwdzięczaj się Bogu wdzięcznym sercem, dziękując Mu za to, że dał ci to za darmo, z łaski. Nie za pieniądze, nie za jakieś czyny, nie jakieś popisy czy inne rzeczy. Dał ci to, bo cię kocha, bo Jemu zależy na tobie i na mnie. Nie chcielibyśmy podeptać po tak wielkiej miłości, słuchając się diabła, który oskarża i Boga, i ludzi i powoduje to, że wielu zasypia. Czy zdajesz sobie sprawę, że Słowo Boże ostrzega, żeby nie zasypiać?
Nie zasypiać duchowo, zawsze widzieć to, po co tu jestem, dla kogo tu jestem. Może się zdarzyć, że zdrzemniesz chwilę, ale zaraz się budzisz i mówisz, to jest wojna, nie mogę spać. To jest wojna. To nie jest czas, kiedy mogę sobie podrzemać, pospać jeszcze trochę. To jest wojna. Nie jestem tu jakąś częścią, jestem kimś bardzo cennym, ważnym. Bóg mnie tu przyprowadził, żebym budował się z innymi, żebym służył innym. Pamiętacie, co Jezus powiedział jako wódz, jako sługa też. Jeśli chcecie mi służyć, idźcie za mną i służcie. A tam, gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. Podnieś się, zacznij radować się Panem. Przestań pokazywać, że diabeł jest silny. Już ileś razy to mówiłem. Jest bardzo silny, ale Jezus jest silniejszy. Jeżeli w Jezusa wierzysz i w Nim nadzieję pokładasz, to wygrasz wszędzie, tylko musisz do Niego należeć cały czas. Jeśli zgrzeszysz, przeproś Pana, oczyść, usuń to i dalej. Nabierz odwagi, siły. Po to przyszedł Jezus, nie po to, żeby pokazać, że On jest odważny i silny, ale po to, żeby nam dać swoją odwagę i siłę, abyśmy wygrali. Nabierz ochoty. Czas się kończy, ale ty przecież nie chcesz zginąć w tym czasie. Chcesz się uratować, chcesz więcej poznać Pana, chcesz przyjść tu i razem chwalić Boga, wielbić Go coraz bardziej płomiennym sercem. Rozpaleni, na, napełnieni wdzięcznością, że dane nam zostało prawo. Przecież mógłbyś siedzieć gdzieś tam, gdzie siedziałeś wcześniej, czy siedziałaś. Ja też. A jesteśmy tu. Czy chcielibyśmy tu, w miejscu, gdzie powinniśmy wzrastać, zgubić swoją wieczność? To jest niesamowite, że wielu było przy Jezusie i zgubiło swoją wieczność. Parę słów padło, już się obruszyli. A przyszły cierpienia, tak jak Jezus mówi, już ich nie było. A przyszły pożądliwości, już pobiegli za nimi. Ale jest część, która nie pobiegła, która została, dla której Jezus jest więcej warty niż wszystko inne. Bądź częścią tego ludu, który rozumie, jeszcze dzięki Bogu rozumie, co tu się dzieje. I wygraj. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.